Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do czytania, słuchajcie, romantycznego, miłosnego. Nie wiem jeszcze, jaki będzie temat tego czytania, dlatego że to nam pokażą karty. Historia ułoży się z kart bowiem. Mm. I później będzie informacja dotycząca miłości odrębnie dla każdego ze znaków. Wskazówka dotycząca, dotycząca miłości. Witam Was na swoim kanale, witam Was na moim YouTube. Słuchajcie, przychodzicie, bierzecie z tego, co proponuję, to, co jest dla Was najważniejsze, to, czego potrzebujecie w danym momencie. Zostawcie ślad po sobie. A niech ta energia płynie w obie strony, ok? Zaczynamy, słuchajcie, zaczynamy. Dla części z Was tutaj jest osłabienie związku. Czym to jest związane? A no, z tym, tym jest, z tym jest związane, że ktoś się zachowuje, powiedziałabym, bardzo arogancko i któraś ze stron może mieć serdecznie dosyć tej arogancji, tak? Ktoś tak walczy o swoje przekonania, ktoś tak walczy o to, w co wierzy, ktoś tak walczy o swoje zdanie, że aż robi się momentami być może agresywnie. I to Was osłabia, czujecie, że Was to osłabia, bądź poczujecie, że macie dosyć, po prostu macie dosyć. Mm, tak, i to jest ostrzeżenie, ostrzeżenie dla osób, które słuchają tego filmu i odnalazły się po tej stronie, czyli po stronie osoby, która zbyt mocno, zbyt agresywnie, um, napastliwie wręcz, no tak jak powiedziałam, walczysz o swoje zdanie, na czymś ci zależy, próbujesz coś wymóc, to uważaj, bo ta druga strona może mieć tego serdecznie dosyć i może chcieć odejść. Dla osób, które są w tej sytuacji, gdzie właśnie te rozmowy, te dyskusje, ta wymiana zdań, ten dialog, e, <laughs> jakiś sarkazm, który się za tym czuje, który za tym idzie i wy to czujecie doskonale, mm, powoduje, że czujecie się tym osłabieni, energetycznie wyczerpani, wydrenowani, po prostu osłabnięci dosłownie, to prowadzi, uważam, do mm, sytuacji, w której związek zachoruje, wy możecie się roz-, rozchorować energetycznie, to was może coraz bardziej osłabiać i trzeba być tego świadomym, że nie tędy droga. Dodatkowo to może prowadzić do zerwania, do rozstania, do y, odejścia którejś ze stron waszej, tej osłabionej, tak to czuję ja. Um, a ogólnie dla związku to niczego nie wnosi, to wprowadza niepewność. Tak jak powiedziałam, nie tędy droga. Tutaj dialog y, powinien polegać na tym, że obie strony mogą z pełną, y, moim zdaniem, świadomością i szacunkiem do tego, co czują, czego pragną, co mówią, wyrażać swobodnie swoją opinię, mówić swobodnie o swoich uczuciach. Gdy brakuje tutaj równowagi, pokazuje się energia toksycznego związku. Toksycznego związku. E, mówimy o miłości, ale to równie dobrze może być sytuacja zawodowa, gdzie czujecie się mobbowani, czujecie się spychani na dalszy plan, czujecie się notorycznie wręcz niedoceniani. Weźcie również to pod uwagę, że być może e, trzeba będzie odejść lub być może e, to was po prostu tak naprawdę mm, Doprowadza do energii z gatunku boli mnie głowa, mam już kaca moralnego, że wciąż się na to zgadzam. Dosłownie, że wciąż się na to zgadzam. Nie mogę spojrzeć sobie w oczy, nie mogę spojrzeć sobie w twarz, czuję się źle w tej sytuacji. Mam dosyć tych dram, tych sztormów, tych sytuacji z gatunku nie wiadomo co, kiedy nagle nic nie pasuje, nie mogę dogodzić. Ciężko jest dogodzić tej osobie, a później ta osoba do mnie dzwoni lub się kontaktuje ze mną i tak jakby nigdy nic się nie stało. I bardzo proszę, ostatnia karta, która mówi jakby i co, i później cię przeprasza, klęka na kolanku i proponuje stały związek, próbuje się z tobą, nie wiem, umówić, nie daj Boże, zaręczyć, oświadczyny, a dookoła same czerwone flagi? No to jest jedna wielka czerwona flaga. Idziemy dalej, słuchajcie. Jeszcze karty się zblokowały, poczekajcie. Masz tego dosyć, mój drogi, moja droga. Osoba, która jest napastliwa, miej świadomość, że e, następnym razem twoja osoba może mieć już tego serdecznie dosyć. Nie przyjmie twoich przeprosin. Będziecie się kręcić, ma dosyć kręcenia się w jakimś po prostu takim karmicznym, niefajnym e, kole zdarzeń. I tutaj w niej następuje zmiana i w niej następuje przemiana. Może była dla ciebie za miła, może była dla ciebie zbyt uprzejma. I teraz, teraz odwracając sytuację, może jesteś za miły, za miła, zbyt uprzejmy, zbyt uprzejma, co też powoduje, że ta osoba się, absolutnie ta druga się rozkręca, nakręca, wie, że może przekraczać z tobą wciąż granice i tak dalej, i tak dalej. Hmm. Tak naprawdę masz do czynienia z kimś, kto nie jest do końca empatyczny, albo jest, e, znaczy no ma w tyłku to, co ty czujesz, krótko mówiąc, to jak ty odczuwasz pewne rzeczy, e, to co jest dla ciebie ważne. Dodatkowo jest to osoba stosunkowo zamknięta albo trzyma się ciebie z innych powodów. O tak powiem, z innych powodów. I teraz tak, osoba, która słucha mnie i jest po tej drugiej stronie, czyli to ty próbujesz dyskutować, absolutnie przekracza, przekraczając granice zdrowego rozsądku, um, narażając tę drugą osobę na jakieś nieprzyjemności, bądź też po prostu sprawiając jej przykrość. Bądź świadom, że przyjdzie taki moment, kiedy ona uda, że nie widzi, że do niej dzwoniłeś, że nie widzi, że napisałeś do niej jakąś wiadomość, że nie będzie chciała się z tobą spotkać, nie będzie chciała przyjąć twojej oferty, nie będzie chciała mieć z tobą nic wspólnego. Dlaczego? Dlatego, że ona czuje lub poczuje, że coś w tej sytuacji musi się zmienić. Że ta sytuacja była dla niej bardzo wyczerpująca, energetycznie osłabiająca i ona po prostu nie ma ochoty dalej w tym tkwić. Chce zmiany w swoim życiu. Zasługuje na więcej i chce czegoś więcej. Więc trzeba sobie to uświadomić.
Dla Was z kolei, dla tych osób, które czują się tak osaczone i potraktowane przez tą drugą stronę, tutaj jest zmiana dla Was, ale też trzeba znaleźć w sobie siłę, w sobie samej, w sobie samym, żeby przestać pakować się w tę sytuację, być bardziej asertywnym, umie, umieć, potrafić powiedzieć nie, e, nie zgadzać się na wszystko, nie wierzyć pustym słowom. Tak bym to określiła. I później następuje zmiana. To może być ciężkie, bo możecie czuć z tą osobą bardzo silne połączenie i tutaj się pokazały związki, szeroko pojęte związki karmiczne. Od bratnich dusz przez e, bliźniacze płomienie, e, po hmm, małżeństwa karmicz-, karmiczne, związki stałe karmiczne. I teraz trzeba się odnaleźć trochę w sytuacji. Jeśli to jest związek bratnich dusz, zawodowy bądź osobisty, romantyczny, to na pewno obie strony bardzo dużo wyniosą z tej sytuacji dla siebie. Nauczą się i być może pójdą dalej niezależnie. Jeśli to jest y, twój bliźniaczy płomień i czujesz, że to jest twój bliźniaczy płomień, to nie musisz być z tą osobą. Może nawet nie jesteś z tą osobą, a mimo wszystko jesteście energetycznie połączeni. Pamiętaj, żeby wysyłać swojemu bliźniaczemu płomieniowi miłość. Okay? Tak? Możesz między innymi uzdrowić to, co jest między wami. Jeśli to jest związek karmiczny, małżeństwo karmiczne, tutaj jest dużo do przepracowania bardzo i to jest bardzo, może być dla was to, mm, nie wiem, za dużo na siebie wzięłaś, wziąłeś, za dużo dźwigasz na sobie. E, jeśli macie dzieci, bo one nam się też tutaj pokazały, to dla części z Was tu informacja jest taka, że trzeba o siebie walczyć w takim dobrym słowa z tego znaczeniu, naprawiać, leczyć, uzdrawiać tą relację, dbać o nią, z miłością do dzieci, z miłości do dzieci. Aczkolwiek tutaj byłabym bardzo ostrożna, bo ja nikogo nie zachęcam do tego, żeby był w nieszczęśliwym związku małżeńskim bądź partnerskim, gdzie jest przemoc fizyczna, przemoc słowna, tylko dlatego, że są dzieci. Podaję ten przykład wcześniejszy, podałam to, co powiedziałam, to, co powiedziałam wcześniej, z uwagi na to, że być może są osoby, które są świadome, że mają w tym życiu do przepracowania między sobą konkretną, ogromną być może karmę. Jest to związane z, ze związkiem małżeńskim, to o czym mówię. I żeby pomóc tę karmę przepracować, trzeba się skoncentrować na miłości do dzieci, na wychowaniu dzieci. O ile dzieci są, a tutaj się dzieci akurat pokazały. Idźmy dalej. Dla części z Was terapia i dla mnie to jest karta terapeuty. E, oczywiście można też powiedzieć, że karta rozwodów i tu jest mediator, który ustala co i jak zrobić, ale to dla osób, które są naprawdę już w tak zwanym, e, nazwijmy to, bardzo ciemnym położeniu, gdzie wiesz i czujesz doskonale, że to, co się działo do tej pory, już przekroczyło granicę zdrowego rozsądku, przekroczyło Rubikon i trzeba coś zmienić. Więc tu jest terapia bądź mediator, który pomoże Wam się rozstać. Osoba trzecia, niezaangażowana emocjonalnie, która pomoże rozsądzić to, co między Wami jest i jak dalej to ułożyć, ok? Dla części z Was terapia bardzo mm, skutecznie przeprowadzona. Pamiętajmy tylko, że terapia to etapy. Czasami biorąc udział w terapii, Jeszcze później potrzebujemy sporo czasu, żeby coś do nas bardziej dotarło, żeby coś się w nas bardziej zakorzeniło. Nie zawsze jest tak, że kończymy terapię i problemy znikają. Później jest potrzebna praca nad sobą, praca nad związkiem obu stron, tak? Powiem Ci tak, dla osób, które odchodzą od swojego partnera i są dzieci, wiesz, że nie jesteś w stanie znieść pewnych rzeczy dłużej już. No to tak naprawdę odżyjesz po tym, szczerze mówiąc. A jeśli chodzi o opiekę nad dziećmi, o, o wsparcie, yy, jeśli chodzi właśnie o kwestię wychowania dzieci, yy, organizacji życia, jak jesteś samodzielnym ojcem czy samodzielną matką, to masz wokół siebie przyjaciół, rodzinę, to będą osoby, które, będą, które Cię rozumieją i będą Ci w tym pomagać, ok? Taka jeszcze informacja. I znajdziesz nową miłość. I znajdziesz nową miłość. Dla osób, dla części osób, które powiedziałam, że tutaj jest ta, ten kompletny brak równowagi lub taka, powiedziałabym, natarczywość, bo brak równowagi to naprawdę kolokwializm w tym momencie. Natarczywość twojego partnera, tej osoby, e, która powoduje, że chowasz się w tobie, w sobie coraz bardziej i kurczysz się w sobie coraz bardziej do takiego momentu, gdzie nie możesz patrzeć sobie w lustro i patrzeć sobie w oczy w ogóle. Pokazuje się po prostu wyjście z tej relacji, niezależnie od tego, jakie masz wspomnienia, niezależnie od tego, jakie masz sentymenta odnośnie tej osoby um, i znalezienie nowej miłości za jakiś czas, ale za jakiś czas, jak będziesz gotowy ją znaleźć, nie od razu, um, bo po wyjściu z tej relacji bezpośrednio trzeba będzie skoncentrować się na ułożeniu swojego życia, na odbudowaniu swojego życia, um, a później na uleczeniu um, tych wszystkich ran, które zostały ci zadane wcześniej. E, także myślę sobie, zaraz przejdziemy teraz do czyta, do, do wskazówki mm, dla każdego ze znaków. Także myślę sobie, e, dla osób, które na przykład słuchają tego filmu, a wiesz, że przegiąłeś ze swoim partnerem, z osobą, na której ci zależy, no to uważaj, bo granica jest bardzo cienka już. Dla osób, które są po tej drugiej stronie y, sytuacji, y, no to albo karty mówią jednoznacznie, zrób z tym porządek w końcu, wskrześ w sobie tę odwagę, e, będziesz miał wsparcie, za jakiś, wsparcie, za jakiś czas znajdziesz miłość. Ym, naj-, najtrudniej chyba będzie, uważam, związkom, które czują, że są absolutnie karmiczne, czyli na przykład małżeństwom karmicznym, stałym związkom karmicznym, gdzie są dzieci. Bo zobaczmy tutaj jeszcze dodatkowa informacja może od, dla, od kart dla Was. Też potrzeba, potrzeba zmiany. I znowu ta karta się pokazała nam. Zmiany cierpliwości. Ile jesteś w stanie w sobie wykrzesić, wskrzesić cierpliwości jeszcze i spokoju odnośnie tej osoby bądź tej sytuacji. Ale raczej pokazuje się energia, która mówi, że czas nie do końca wyleczy rany. Że może jak załatwicie jedną sprawę, uporacie się z jakimś jednym tematem bardzo raniącym, bardzo rozczarowującym, to przyjdą kolejne kwestie, kolejne kwestie, które dla Was po prostu będą toksyczne, zanim zaświeci słońce, zanim wyjdziecie na prostą. Okay? Także rzeczywiście tutaj dużo cierpliwości, dużo czasu, dużo miłosierdzia w sercu jest potrzebne. Jeśli czujesz, że to Twój bliźniaczy płomień, wysyłaj miłość, bo w końcu słońce wychodzi. Nie jest to proste, szczerze mówiąc, na końcu, na, na spodzie dziesiątka buław, możesz mieć serdecznie dosyć, najnormalniej w świecie. Możesz czuć się przytłoczony, przytłoczona tym wszystkim, co się dzieje, osamotniona. Czuj, czuć, że dźwigasz ciężar tej sytuacji absolutnie sam, sama, a po drugiej stronie nie ma odbioru. Więc yy, powiedziałabym, w zależności od tego, w jakiej jesteś sytuacji, niezależnie od tego, co się wydarzyło, staraj się wskrzesić w tobie, w sobie miłosierdzie w stosunku do twojej właśnie osoby. A teraz wskazówki dla każdego ze znaków na miłość. Jeszcze nie. Jeszcze zobaczymy z tych kart jednoznaczną wskazówkę może. One są bardzo konkretne. I tutaj znowu jest zmiana. Słuchajcie, macie bardzo dużo takiej energii z gatunku musi coś się zmienić, coś musi się zmienić. Coś musi się zmienić, nie może być tak, jak było. E, I to jest szansa na szczęście, szansa na, jakby to powiedzieć, jakąś, jakieś pozytywne wydarzenie. Trzymajcie się jakiegoś pozytywnego wydarzenia, bo to z kolei pomoże Wam otworzyć się na nowe możliwości, na przykład wyjść z, tok- z toksycznej relacji. Na zasadzie będzie jakiś przełom. Będzie jakiś przełom. Tu jest też, słuchajcie, mm, nie wiem, powiem to. Jest osoba, która, yy, ja myślę, że nie wiem, może być Ci bardzo ciężko i wielokrotnie zas- zastanawiałeś się, zastanawiałaś się, czym sobie na to wszystko zasłużyłeś, zasłużyłaś. Yy, ja myślę, że wszechświat Cię wysłucha, bo tu jest trochę taka energia z gatunku, to ma- magia wszechświata. Wszechświat usuwa czasami z naszej drogi yy, osoby, sytuacje, które nie są nam pisane. I my, my na początku możemy sobie totalnie nie zdawać z tego sprawy, jest nam smutno, jest nam nieprzyjemnie, zastanawiamy się, czemu ktoś zniknął, albo czemu coś się skończyło, albo czemu coś się nie układa. No otóż dlatego, że to odsunięcie, to wyciągnięcie z tej, z ciebie z tej sytuacji e, po jakimś takim, powiedziałabym, szczęśliwym zbiegu okoliczności ma być dla ciebie ochroną. Tak? Ma działać na twoją korzyść. Okej.
Barany, informacja dotycząca miłości dla Was. Mm. Nagłe zdarzenie, widzisz sprawy takimi, jakimi one są naprawdę, nie wszystko Ci się podoba. Mm, nagłe zerwanie, nagła zmiana, yy, nagle Twój partner pokazuje swoją prawdziwą twarz, karta uzdrowienia. To znaczy, jak już ten kurz opadnie, zobaczysz sprawy takimi, jakimi one są, ściągniesz różowe okulary, będziesz wiedział, jak co zrobić, jak naprawić pewne sprawy w swoim życiu. Um, byki. Okej. Dla byka singla, tutaj jakby na razie być może jesteś w takiej energii, że nie do końca jesteś skory na to, żeby gdzieś tam latać, zwiedzać, poznawać, przeżywać jakieś przygody. Przyjdzie taki moment, gdzie się otworzysz. Byk singiel uważa na graczy, uważa na y, graczki też, no bo panowie też mnie słuchają w końcu. Na kobiety bądź mężczyzn, którzy chcą się tylko zabawić, więc ty sam zastanów się, jeśli zobaczysz czerwone flagi lub jeśli coś spowoduje, że zaczniesz myśleć o tej osobie, że okej, ona się chyba chce tylko zabawić, więc sam zastanów się, czy to jest to, czego ty chcesz na ten moment. Bliźnięta. Okej. Okay. Bliźnięta pokazują się w energii dosyć stabilnej, przyjemnej. Masz wokół siebie znak trygonu ziemi, najprawdopodobniej koziorożca, jako osobę, która jest serio, chce z Tobą tworzyć, budować, rozwijać, chce być może z Tobą założyć jakiegoś rodzaju działalność pozamiłosną, czyli jakiś biznes, ma jakiś pomysł, bardzo poważne zamiary się pokazały. Raki. Rak ma się z niczym nie spieszyć. Jesteś w swojej własnej energii, czyli wiesz, no jakby tam, gdzie jest wola umysłu, tam pójdą też działania. Tam, gdzie jest wola twoja, tam pójdą też działania. Więc nie daj się do niczego przymuszać i z niczym się nie spiesz. Rozwijaj sprawy w swoim własnym tempie. Jeśli czujesz, drogi singlu, na przykład, że teraz nie masz w swoim życiu nikogo interesującego, krótko mówiąc, więc koncentruj się na rozwoju zawodowym bądź rozwoju osobistym, bo to się pokazuje tutaj jako fajne. W sensie, że e, duży potencjał. Dobrze, lew. Druga szansa, pojednanie, pogodzenie z kimś, kto jest dla Ciebie ważny, ponowne złapanie nadziei na przyszłość, ale też wyjaśnienie spraw, wyjaśnienie jakichś nieporozumień, nieporozumień, jakichś głupot być może, które wcześniej doprowadziły do tego, że ciężko było Wam się pojednać. Jeśli mamy tutaj jeszcze do czynienia ze związkiem karmicznym, bliźniaczych płomieni, no nie wiem, no karmicznym, to znowu wchodzicie w ten etap jakby żyj długo i szczęśliwie, nie? Do następnego razu, który trzeba będzie, który jakby spowoduje pewnego rodzaju zachwianie i znowu trzeba będzie nad czymś pracować, nad związkiem pracować, ale dużo szczęścia, zadowolenia, pogodzenie, wyciągnięcie do sobie dło- do siebie dłoni, omówienie tego wszystkiego, co wcześniej spowodowało nieprzyjemności. Panny.
Jest romans, ale panna się tym stresuje. Jest nowy początek, ale panna się z tym stresuje. Nieprzespane noce, romansowo nieprzespane noce, to bardziej dla singli. Um, tutaj jeszcze pokazuje się taka energia ogólnie zmęczenia, zmęczenia mentalnego lub e, takiej, powiedziałabym, mm, troski. Mm, nie wiem, czy troski. Poczekajcie, poczekajcie. Zmartwienia, czy w ogóle kiedyś znajdę kogoś odpowiedniego. O, to mniej więcej tak. No to tak, albo drogie panny, romans, który stresuje z jakiegoś powodu, um, martwi cię bądź stresuje. Druga informacja, dużo seksu, nieprzespane noce. Trzecia informacja, czy w ogóle znajdę kiedyś e, właściwą dla siebie od, o, osobę i takie nastawienie, e, nigdy nie znajdę. Nie, jest ten as buław, on nam się tutaj pokazał jako szansa, natomiast to jest też jakby zależne od Twojego nastawienia. E, to znaczy, y, jak będziesz ciągle niezadowolona, nieszczęśliwa, skrzywiona, nagrymaszona, y, to raczej nie będzie dużego zainteresowania, drogi singlu, droga, droga singielko, żeby wejść z Tobą w romans, prawda? Więc zadbaj o własną energię. Waga. Waga. Prawda? Odcięcie złudzeń, e, intuicja, która prowadzi do prawdy. Będziesz widział jasno prawdę w konkretnych sytuacjach romantycznych. Będziesz widział jasno prawdę w konkretnych sytuacjach romantycznych w swoi, w swoim życiu. Powiesz prawdę i usłyszysz prawdę. Skorpion. No takie, wiecie co, fircyki w zalotach tutaj koło Was. Um, no więc tak, jeśli chodzi o osoby, które nie są w żadnych stałych połączeniach, to pokazała się energia z gatunku flirtuję, dobrze się bawię um, i dobrze mi z tym, tak? Tu jedna noc, tam jedna noc i po prostu dobrze mi z tym. Teraz jestem na takim etapie mojego życia, kiedy tego potrzebuję. Po prostu. Jeśli chodzi o związki stałe, to bardzo ciekawe jest to przesłanie, bo ono dla mnie mówi, um, żebyś spojrzał szczerze i trzeźwo na siebie, na swój związek, na swojego partnera, czy nie zakładasz czegoś nazbyt optymistycznie. Okej. Czy jesteście szczerzy wo- wobec siebie, czy nie zakładacie czegoś nazbyt optymistycznie? Czy nie chowacie pod dywan jakiegoś problemu między sobą, który powinien zostać omówiony? Dobra. Strzelec. No, strzelec jak zwykle. <laughs> Strzelec łamie serca. Naprawdę. Moje drogie strzelce, szczególnie panowie, tutaj trudno wam się oprzeć. Słuchajcie, jesteście otwarci, jesteście szczodrzy, macie dobre intencje. Tu w waszym, no i moi drodzy panowie, trudno wam się oprzeć. Wydaje mi się, że nie, więcej niż jedna osoba mogłaby być wami zainteresowana. Jeśli chodzi o panie, moje drogie panie, macie wokół siebie bardzo ujmującego osobnika, zainteresowanego Waszą osobą, ten człowiek będzie Was zarzucał prezentami albo zarzucał pięknymi słowami. No, jest, powiedziałabym, takim trochę czarusiem, e, więc warto poznawać, uważam, bliżej tę osobę, przyglądać się jej, a w stałych związkach w ogóle miłe chwile bardzo. Wspólna randka, wyjście gdzieś e, bez dzieci, jak to się mawia, tylko dorośli, dużo fajnej atmosfery, możecie dostać kwiaty od swojego faceta albo jakiś miły gest skierowany w waszą stronę. Fajne, bardzo fajna energia. Co my mamy dalej po strzelcu? Mamy koziorożca. O, ciężar na sercu. Miłość, która jest jakimś ciężarem. Miłość, która jest jakimś ciężarem. Prawdziwa miłość, która jest dla Was ciężarem, bo za tym idzie jakiegoś, jakiś kłopot. O, powiem tak. Kłopotliwa miłość. Kłopotliwa miłość. W związku może być dużo różnych rzeczy do załatwienia, obciążenie jakąś sytuacją, um, życie może dostarczyć różnego rodzaju zadań, którymi trzeba się zająć, nie wszystko pójdzie po naszej myśli. No to pamiętajcie, że macie siebie. Tak? Macie siebie, razem znajdziecie rozwiązanie tej sytuacji. Wodnik. Dla części wodników, dla wodników, które e, tego sobie życzą, dzidziuś w drodze będzie wkrótce. Mhm. Natomiast ogólnie wodniki, jeśli to jest nowa osoba w Twoim życiu, drogi wodniku, to wydaje mi się, że to, co macie do zaproponowania, jest solidne. To, co macie do zaproponowania, jest solidne, ale w ogóle pokazuje się u wodników praca, nowe projekty i nowi ludzie ogólnie. I jakieś współdziałanie ze z Twoją osobą na poziomie właśnie zawodowym, finansowym. Albo budowanie czegoś w takim materialnym znaczeniu bardziej. Ryby. <laughs> O Jezu. U, ry- u ryb jakiś roller coaster. Jest ryba, która definitywnie od, odrywa się, odseparowuje się, odchodzi od kogoś i czujesz, że wraca życie do Twojego życia, dosłownie, tak? Jakby jeśli odeszłaś lub jeśli planujesz odejść, to dla mnie tutaj pokazuje się energia, że poczujesz wiosną, że to była dobra decyzja. Dosłownie, że to była dobra decyzja. Tu jest jeszcze inna informacja, przestajesz się z kimś kłócić i próbujecie jeszcze raz. Czas kłótni za wami i to jakiś niesnasek, sporów za wami i to powoduje, że czujecie się po prostu lepiej, radośniej, tak? Że jest znowu szansa na ten nowy początek. Więc to zależy, czy naprawdę, rybo, przestałaś się kłócić ze swoim, e, swoim partnerem, albo wkrótce się przestaniesz kłócić ze swoim partnerem i przyjdzie nowy początek i poczujesz się lepiej, czy masz serdecznie dosyć, papiery rozwodowe kładą, e, kładziesz na stole i odchodzisz i też czujesz, że odżywasz.
Po tej całej sytuacji. Więc tutaj też za do, za, zależy od tego, co się mniej więcej dzieje w Waszym życiu. Dobra, dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.